Witam. Dziś dwudziestego czwartego luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Delikatny oblocik pszczół. Tutaj wszystkie pszczółki żyją. No i chyba mają się dobrze. One się wcześniej obleciały. Teraz chyba po wodę. Pyłku nie widać. Chyba tylko po wodę sobie latają. Takie jeszcze niemrawe loty, bo jeszcze nie ma żadnego pożytku. Ale chyba wodę sobie znoszą. A tutaj Kaukaz wyszedł. Spory miał osyp. Niektóre nie wychodzą wcale. Które tam cokolwiek się kręcą. No na tej pasiece wszystkie przeżyły. Piękny brzęk. Nawet w tej sześcioramkowcu. No i w drewnianym też no mam sześcioramkowiec, też odkład był. No i ładnie się pszczółki mają. Ciasto. Obsiadam sześć rameczek. Jak się cieplej zrobi, to je przeprowadzimy na większy ulik.
Uciekaj. No i tak tutaj jest. Odgarnąłem z półtora metra. Od razu inaczej śnieg ginął. Pozdrawiam z tej pasieki. Aby coś zaczęło kwitnąć. To i pyłku na razie nie widać, żeby nosiły. Pozdrawiam. Witam. dwudziestego czwartego luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Najstarsza nasza pasieka, znaczy mojego ojca. Moje tutaj tylko jest w tej chwili dziesięć, dziesięć rodzin. Tutaj zimowo jeszcze, wszędzie zima, dużo śniegu, dziesięć stopni ciepła, ale słoneczko zaszło. O, tu pszczółki, pszczółki pobierają wodę z, z gołego Leona. Tu, tutaj jest matka była na górze i nie wiem, właśnie muszę zajrzeć do tej rodziny, czy to jest bez matek. Najwyżej się połączy. Tu ojciec widzę, że pootwierał daszki, bo wilgoć w tych starych warszawiakach. Tutaj pszczółki coś oblatują. To też jest moja rodzina. W tym tu, tutaj mi rodzina się osypała, w tym jedno. Po, po, po bokach jedzenie zostało. Nie zajrzałem, jakbym zajrzał, to pewnie bym je uratował. No ale mówi się trudno. Tutaj też coś zaczynają wychodzić. Tutaj też jest moja rodzinka, ale nie widać. Zimno, po prostu nie ma słońca. Gdyby słońce wyszło, to by... Są same warszawiaki poszerzane, oprócz tego jednego mojego dadanta, ale w nim też pszczoły nie widać, żeby wychodziły. No i chyba wezmę od ojca dziesięć rodzin więcej, bo przyjeżdżać do dziesięciu czy do dwudziestu to no na jedno wychodzi. No pozdrawiam. Zobaczymy, zajrzę do tego ula, co wyjdzie. Czy jest tam matka, bo dlaczego wyszła nad ramki? Okaże się. To do zobaczenia, do usłyszenia. dwudziestego trzeciego luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego, godzina czternasta, trzynaście stopni ciepła. W tej chwili wszystkie pszczółki wyruszyły. Ładnie to wygląda.
Jest. Wszędzie chodzą. Pyłku nie widać. Pewnie po wodę chodzą. Oko cieszy. Niestety na tamtej pasiece jednej mi dwie się jednak osypały. Jeden był bez matek, ale ojciec mi dał tą jedną rodzinę, to ją połączyłem. Zostało trzydzieści jeden na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam. czternasta trzydzieści jestem w domu. Jak pięknie się oblatują. Tu moja ławka, na której bardzo lubię siedzieć i sobie spoglądać, jak co tu się pięknie, pięknie to wygląda. Słoneczko trochę przeszkadza, ale o, pszczoła mi właśnie siadła na twarzy. I to jest o, jedna na twarzy, druga na ręce. Coś pięknego. Jak się oblatywały, to ten poliwęglan tak go zbombardowały, że dwadzieścia minut go myłem. No ale teraz coś pięknego. Ten brzęk jest piękny. No to już chyba mój trzeci filmik, czwarty, pozdrawiam.